Hej kochani, witam Was w kolejnym filmie Mini Mani. Bardzo się cieszę, że już to ruszyło. Normalnie nie mogę się doczekać każdego, yy, każdego przyjścia tutaj do Was, no bo gdzieś tam yy, tylko robię te wyzwanka, jak nagrywam. Yy, no i mega się cieszę. <clears throat> Także czekam niecierpliwie cały czas i w końcu nadszedł ten moment, że znowu się spotykamy. I tak, przede wszystkim powiem Wam, że myślałam, że czerwiec yy, będzie taki średni, ale powiem Wam, że zapowiada się mega super. Mam nadzieję, że tak zostanie, że nic nie wyskoczy, bo wiecie jak to jest, jak coś się zapowiada mega super, to później niestety, ale odpukać <laughs> się psuje. Dobrze, mam nadzieję, że dzisiaj coś ukończymy, więc yy, tak, wzięłam sobie spinacze. Mam sporo kaski, ale zaraz sobie to podzielimy. I tak, yy, aha, momencik, jeszcze muszę iść po moje monety. Jestem, słuchajcie, z racji tego, że mam grube pieniądze, naprawdę nie mam nic drobnych, to zatrzymałam, ale <clears throat> ja sobie to podzieliłam na dwie kategorie, te wyzwanka, tak jak już Wam mówiłam. I te jedne troszkę drobniejsze mają, ale te drugie niestety same grube pieniądze, więc <clears throat> póki sobie tego nie rozmienię, to będę sobie robiła takie zastępcze, no takie kartki, że ile tam muszę sobie wrzucić, a to po prostu te pieniądze będą. I teraz tak, najpierw chciałabym tutaj rzucić. <clears throat> Matko, coś mi trochę lepiej się czuje, słuchajcie, na szczęście. Yy, może szóstką sobie rzucimy tym razem, albo nie, albo tą kosteczką. Osiem, słuchajcie, super, wreszcie nadrabia to wyzwanie, bo jakoś nie chciało. Ym, I tak, co mówiłam? Się zacięłam po prostu, ym, że nadrabia wyzwanko, także się cieszę. Yy, tak szybciutko sobie zrobimy te rzeczy. Tutaj mamy dwie kosteczki. Dobra, rzucimy tą dużą i małą. Zobaczymy, co nam wyskoczy. Dwa i cztery. Jupi, wreszcie ktoś. Dwójeczka i czwóreczka, czwóreczka, pierwszy, super. No bo jakby Monia znowu wyskoczyła, Monia by była na pierwszym miejscu i no, i by już by były stracone rzuty. A tak, zobaczcie, jeszcze tylko piąteczka Kasia by, by się przydało Kasi <laughs> jeszcze tutaj wrzucić. Dobra, czyli szósteczkę odkładamy. No i tak, tutaj będzie do, do wymiany, więc sobie rozmienimy później. Ach, jak ja to wkładam. Dobra.
Tak, i w-, tak, tutaj słuchajcie, zrobiłam sobie, yy, będę sobie złotóweczki za ukończone wyzwanka wrzucać, bo wy też takie macie na te ding-dingi i zaczynamy sobie od tych mini wyzwań. Tak. Yy. Dobrze, nie mogę <laughs> zapomnieć, że tym razem tutaj rzucam kostką i wpisuję od razu. Wyjmę sobie to, żeby wiedzieć, bo po prostu... Och, masakra. Dobra, tak sobie to zrobimy. Tutaj tak. Tutaj w sumie dwa złote. No i tu się zbierają te trójeczki. To sobie tak zrobimy, bo ostatnio było... Mm, pierwsze były te, albo może tak, damy pomiędzy. Dobra. I teraz tak, tutaj sobie wrzucimy... Mm, zaczekajcie, ja sobie muszę pieniążki policzyć. Dobrze, jestem. Tak jak mówiłam, tutaj mamy bezproblemowo, bo mamy drobne. Także tak robimy. Weźmiemy sobie kosteczkę. Yy, dobra. Rzucamy. Trójeczka, czyli tutaj dwa złote przychodzi. Od razu sobie może zaznaczę. I dwójeczka. Jedyneczka i tutaj damy trzy złote najwięcej, żeby te trójeczki nasze powykreślać. Yy, dobra, teraz mamy dalej trójeczka, znowu halo, a te inne to co? Hmm. Dwójeczka, czwóreczka, ok, rzucamy i cztery. Dobra, żeby się znowu nie zagmatwać, bo śmiać mi się już chce. I tu jeszcze mamy trójeczkę, damy trójeczkę, czwóreczka i rzucamy trzy. Och, jakoś tak koślawo, ale trudno. I zrobimy tak. O. Cztery znowu, no, wygrywa dzisiaj. Trzy, jedynka. Aha, i w jedynce znowu trójeczkę damy. Cztery, no patrzcie, to jest niemożliwe. Trzy. Dobra, i czekajcie, sobie wymienimy teraz. Tutaj damy piątkę. Tak, okej. Dalej. Dwa. No, nareszcie dwójeczka. Rzucamy trzy pieniążki. Trzy złote. Dwa i trzy. Czyli super, każde wyzwanko dostało. Jedynka. Mamy tu jeszcze trójki, nie mamy, więc damy sobie teraz dwa. O.
Trzy. Mm, tutaj. Dwójeczka. No jestem ciekawa, czy dzisiaj się coś ukończy. Je, ding, ding, ding. Ukończymy. Aha, czekajcie, czwóreczka. Dwa. Ukończone, ukończone. Mega się cieszę. Mm. Pierwsze wyzwanko, jeju, ale się cieszę. Czekajcie, pięć, dziewięć, dziesięć, piętnaście. Dobra, a tutaj mamy ile? Ja sobie to dam na bok i czekajcie, sobie policzymy, żebyście też wiedzieli. Tu mamy dziesięć, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwadzieścia cztery złote. dwadzieścia cztery złote ma pierwsze wyzwanko. Mega, słuchajcie, mega się cieszę i to jest na, akurat na sosy i SodaStream. No to fajnie, bo dwie butle wychodzą trzydzieści złotych, więc jeszcze jedno wyzwanko i to akurat. Dobra. Aha, no i co teraz? Muszę w zamian, czyli to sobie odłożę na bok. Ja sobie to powymieniam potem. Wiecie, żeby znowu te drobne mieć w obiegu. I tu mam już przygotowane kolejne. Teraz sobie wybierzemy. To nie, to nie, to są te... Czekajcie, czekajcie. Gdzie to jest? Mhm. Wiecie co? Weźmiemy sobie to, albo nie. A zresztą obojętnie. To jest do pracy na szkolenie. Tak, nie będę na razie zdradzać, czym się zajmuję, ale no trochę kaski muszę niestety na rozwój i na ogólnie na materiały do pracy wydać. Trzy. Aha, nie zaznaczyłam. Iska, obudź się, bo normalnie znowu będziesz byki walić. <laughs> Cztery. O. Aha, czwórce nie rzucam, tylko idzie jeden złotych, czyli jeden. I jedyneczka. Dwa. Słuchajcie, ostatnia kaska, jedyneczka i jedyneczka dwa. Ym, jedyneczka. Słuchajcie, jedyneczka, jedyneczka. Hmm. Dwójeczka i rzucamy kostką. Dwa. Tak. Dalej. Jedynka. Słuchajcie, czy się uda, czy się uda się ukończyć. Trójeczka. Dostaję dwa. No i ta ostatnia jedynka. Jest! Słuchajcie, no normalnie, nie uwierzycie, jeden. Wyskoczyło jeden, nie oszukuję. Nic a nic. I ta jedyneczka trafia tutaj i mamy to. To jest akurat na jedzenie, taka dodatkowa kaska. O, ja cię, no mega, mega. I tu się uzbierało sporo. Mm, dziesięć.
dziewięć, dwadzieścia dziewięć złotych ekstra, dwadzieścia dziewięć złotych. No i co? I to tyle. Słuchajcie, ding ding. Yy, dwa złote muszę odłożyć. Dobra, muszę się ogarnąć, bo zaraz tutaj się po, pomatla to wszystko. Yy, muszę się zastanowić, jak to sobie wszystko pochować, bo yy, no, będzie ciężko. Muszę sobie to porozmieniać. Pytanie, czy będę miała jak to rozmienić. Czekajcie, sobie od razu to zrobię. Tu mamy dziesięć. dziesięć, czyli dwadzieścia pięć złotych bym musiała mieć. Piątak jest i dwudziestka jest. Dobra. Czyli to, Jezu, ta dwudziestka taka jest biedna, <laughs> no ale trudno. I tutaj sobie zapisuję, że jest dwadzieścia pięć złotych. I ciach sobie to, nie wiem, czy to się będzie trzymać. Zepniemy. Może się złapię z takim dużym spinaczem. Dobra, dwadzieścia pięć. I ja mam taką wielką saszetę. Muszę mniejszą poszukać. Wiecie, jak y, zamówienia z Temu przychodzą, bo na razie nie mam gdzie tego dać, więc na razie dam sobie tam. Ok, i to jest ukończone. dziesięć, dziesięć, dziewięć. Ok, czyli tutaj mamy dyszkę. To zrobimy tak. Tak i dyszunię tu. No i co, jak ja to mam? Dobra, bo to i tak pewnie mi wyleci i nie będzie się trzymać. Bo ja sobie to jakoś... Aha, tu sobie napiszę, że tu mamy dwadzieścia dziewięć złotych. Jejku, ten filmik będzie długo trwał. A! Będzie długo trwać, yy, bo ja się tutaj tak guzdram trochę z tym. I to sobie nawet nie spinam, bo to nie ma sensu. Po prostu będę potem szukać tej kasy tutaj w tych woreczkach. Słuchajcie, może sobie potem to na spokojnie ogarnę. I tu damy kolejne wyzwanko. Yy, zaraz sobie poszukamy. Może niech będzie... Dobra, niech będzie Allegro. Na Allegro i tutaj rzucamy kostką. I to będzie nowe, tak. Na Allegro kilka rzeczy chciałam sobie kupić, więc myślę, że się uda. Dobra. Mam nadzieję, że tu zapisałam wszystko. Jak nie, to się chyba wścieknę. dwa, cztery, pięć. Mam tu piątkę całą, mam. Żeby znowu to tutaj tak nie leżało. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście. Jeszcze jedno, no zobaczcie. Jedno zostało. O, jak na złość, to na złość. jedenaście mówiłam, tak? dwa, cztery, sześć, osiem, jedenaście.
Dobra, ja sobie to <laughs> potem powymieniam, bo po prostu tutaj będziemy całe wieki w tym filmie. I tutaj nowe wyzwanko, jedna jedyneczka. Także ding, ding, ding. Na razie dwa złotki. Yy, dwa złotki sobie tak dam na razie, żeby zapamiętać. Dobra, tu mamy tak. Och, mega się cieszę, mega. To jest takie fajne. Dzisiaj wróciłam z pracy, mówię, no nie, muszę po prostu nagrać i no, widzę, że u Was już też pierwsze się kończą. Muszę nadrobić filmiki, które dzisiaj wrzuciłyście, bo jeszcze nie oglądałam. Także mega się cieszę też, że ukończyłyście już coś. Super. Dobra, czyli dwa złote na razie. I teraz tak, tutaj, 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 aha, tu poszło pięćdziesiąt złotych. Żebym się nie zagmatwała, muszę sobie to zapisać pierw. Gdzie to jest? Aha, tu, dobra. Plus pięćdziesiąt to jest dziewięćdziesiąt dziewięć. I to sobie potem przełożę. A dzisiaj jest który? Drugi. Dobra, drugi czerwca. Matko, ten film będzie trwał całe wieki. I tu też sobie damy pięćdziesiąt złotych. Chociaż nie wiem, czy to nie będzie za mało, bo tutaj mam więcej wyzwanek. A zobaczymy najwyżej, najwyżej jeszcze dorzucimy. <clears throat> I tu mamy co? Awaryjna, zdrowie, zdrowie. Słuchajcie, będzie dużo zdrowia, auto i Revolut i opał. Będzie dużo zdrowia, bo ja muszę na zdrowie uzbierać dużo. Tak jak Wam już mówiłam. W lipcu tak z tysiąc pięćset. Czekajcie, bo coś hukło. Dobra, y, sytuacja opanowana, nic się nie stało. Y, czy wy widzicie wszystko? Nie wiem. Raz, dwa, trzy. Może zrobimy to tak, bo będzie ciężko. Ok. I co? Y, tu rzucamy kostką, od razu wyciągam. <clears throat> A, wiecie co? Powyciągam, żeby od razu zaznaczać, bo zaś się potem potracę. Och, tak to jest właśnie. Głowa w chmurach i weź tutaj myśl. I się nie pomyl. A tutaj nie zaznaczyłam. A zaznaczyłam złotówka. Ok. I tu dwa złote. Dobrze, dobrze, dobrze. Aha, tu jeszcze. Tu jeszcze też jest po złotówce. <clears throat> Nie widzicie. Musimy to trochę przesunąć do góry. Dobra, może będziecie widzieć. I teraz mini, mini. <laughs> Ona jest cudna, ta kosteczka. Dobra. <clears throat> Ok. No to zaczynamy. Trzy. Dwa złote. Aha, czekajcie. Um. Mm, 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 Mm. Jak ja będę wiedziała, że tutaj mam pięćdziesiąt? Dobra, poczekajcie moment. Dobra, ja jestem gapa, przecież ja mam te moje pieniążki i wszystko będzie ok. Potem jak sobie porozmieniam, to po prostu wrzucę dwa. I tutaj jest złotóweczka. Ciach. I teraz jest piąteczka, dwa, cztery. I rzucamy kostką. Może tą. I cztery. No, no, no. Super, cieszę się. Mega to jest wygodne, te papierowe takie pieniążki, bo no ja mam problem z drobnymi, także tak to jest. Czwóreczka i w czwóreczkę wrzucamy trzy. Dwa i trzy. Trzy. Byle się nie pomylić, ale w sumie wiecie, co to tam. Takie pomyłki mogą być. Jeden. Jeden, tutaj mamy dwa. I super, jeszcze tutaj bym chciała szósteczkę. O, tu mamy dwa. Dwa. I tu mamy jedyneczkę. Trzy. Tu mamy dwójeczkę. Dwa. Jedyneczka. Aha, jedyneczka, przecież tak. Matko, ja się tutaj tracę po prostu. O, jest sześć, dobra. Sześć i tutaj mamy jeden kwiatuszek, ma złotóweczkę. Dalej. Cztery, czyli tutaj. I tu mamy rzut kostką, rzut kostką. Dwa. Dwa. Mamy coś do wymiany. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. To damy sobie tak, a to wróci nam do gry. Ym, dobra, tak i tak. Ok. Cztery, czyli znowu tu, znowu wrzucamy kostką, dwa. No halo, jeszcze tu inne są wyzwanka. Pięć. To poszalała ta kostka. <laughs> Pięć. No ładnie. Cztery. No to tak na zmianę. Aha, ale ja jestem. Trzy. Ale ja jestem po prostu zakręcona. Dwa. Tą kostką rzucam. Dwa. I dostajemy jedynkę. Piątka. Dwa. Trójka. Dwa. Piątka. <laughs> Śmiesznie. Dwa.
Czwórka. I tu rzucamy kostką. Trzy. Raz, dwa, trzy. No, stanęła bokiem. Trzy. Dwójka. I ostatni rzut. Trójka. No i proszę. I koniec. I koniec. Yy, tutaj, dobra, to pomieszam. Tu mamy tylko jeden. I to tak zostanie. Tutaj mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć i dwanaście. I teraz czekajcie. <laughs> Nie mam dziesiąt, nie mam dziesiątki tutaj. Ja sobie to wszystko powymieniam. Dobra. Ciach. Ym, dobra, mamy tutaj dwa, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. No i to tak będzie. Tak, aż się uzbiera więcej grubych. Nie? Tu mamy dwa. Ja sobie te monetki tu zostawię. I na następny raz będzie odliczone pięćdziesiąt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No tak, po co liczę? Pięć. Poszło na awaryjną. Wow, szalejemy. No, wchodź tu. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Dwa, cztery, sześć, osiem, cztery na dwa, cztery, pięć, sześć, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, piętnaście. Dobra, wiecie co, zostawię. I tak tutaj mam zapisane, więc y, na pewno się nie pomylę. Dobra. <laughs> Zawsze coś musi być. Nie tak, także jak się coś pomyliłam, to trudno. Ja sobie to jeszcze posprawdzam potem i tak jak będę pieniądze tu dawać, także na razie to tyle. W dzisiejszym filmie jest trochę dłuższy niż zazwyczaj. Ym, dobra, i jeszcze dwa złote do ding-dingów, bo dwa, no właśnie tu, dwa udało się ukończyć, więc zrobiłem sobie jeden, jeden. Okidoki. Dobrze. To dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, za oglądanie. <laughs> Nie dopinam. Bardzo Wam dziękuję za y, zabawę, za udział w tej zabawie. Mega y, się cieszę, że mogę też tutaj z Wami działać. No nic, to do następnego filmu. Widzimy się już niebawem. Pa!